Witam serdecznie w ten piękny, spokojny jesienny dzień. Jak widzicie, dzisiaj na wodzie nie jestem sam, choć jest to totalnie przypadkowe, po prostu tak się zgrało, że trafiłem w ten sam dzień na wodę co Jan. Aczkolwiek on jest tutaj już od rana, a ja przyjechałem o takiej dwunastej godzinie. Generalnie chwilę pogadałem z Janem, podobno biorą okonie całkiem nieźle, także plan jest taki, żeby złowić kilka, ale jako że te okonie są już bardzo głęboko, no to dzisiaj chcę złowić dosłownie kilka sztuk dla mojej córy na kolację, no bo łowiąc je z głębokości tych siedemnastu osiemnastu metrów i tak nie mogę ich wypuścić, i tak one nie przeżyją. Zresztą pewnie Wam na którymś pokażę dlaczego. A jak uda się złowić te pięć sześć większych okoni, no to wrócimy do polowania na metrówę. Także nie przedłużam, tylko zapraszam do oglądania. Pierwsze ryby są trochę bez mojej narracji, ale dopiero co przeszedłem grypę i trzeba przyznać, że nie byłem w pełnej formie. Potem jednak się rozkręcam. O! O, chyba dobry nawet. O, całkiem, całkiem już. Op, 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 op. Op, Całkiem pokaźna rybka. Uła. Uła. To jest chyba naprawdę dobry okoń. Uuu. O, Jan się nie mylił, że są tutaj te okonie. O, ładniochy. Kolejny ładny, fajny garbus. Uuu.
No, zobaczcie. Zobaczcie tego pana, no. Taki trzy dyszki plus na pewno. Jeszcze dwa, trzy takie większe okonie i przerzucamy się na szczupaki. O, ja tam widzę też dobrze. Dobrze je targa. No niestety okonie z takiej głębokości, no one nie są w stanie praktycznie tego przeżyć. Dlatego też tym razem połowię tylko chwilę. Wezmę tylko kilka rybek ze sobą. O właśnie. Oj. O, też całkiem chyba niezły. O, mniejszy. Opa. Ale też całkiem niezły okoneczek. Opa. Całkiem niezły. Mimo że dzisiaj taki spokojny dzień, to jednak troszkę wiaterek wieje, troszkę nas ciągnie. O, już coś tam się zadziało. Jest, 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 jest. O, spadł. Skubaniec. Ten się uratował. Jest. O, teraz zaczął ładnie walczyć. Także może będzie całkiem konkretny. No, prawdopodobnie to ostatnie moje okonie w tym roku. Na pewno z tego jeziora to ostatnie okonie. Opa. O, całkiem fajny. Taki dwadzieścia plus. Ach, ja tu do was gadam, a tu nagrywanie było wyłączone. To ja nie mam pojęcia, co się nagrało, a co nie. Ale generalnie mam dwa większe okonie i jednego mniejszego. Jakaś tam drobnica jeszcze była, ale to naprawdę takie mniejsze rybki. No i chcę dołowić jeszcze jednego, dwa większe, tak żeby starczyło dla córy na kolację. Z reguły wiecie, że u mnie na stole te ryby raczej nie witają, no ale jako że te okonie i tak są niezdatne do wypuszczenia z tej głębokości, no to tym razem zrobię wyjątek. No i kilka rybek, tak jak mówiłem, trafi dla mojej córki. No, świeższą rybkę na pewno ciężko dostać.
W końcu. Uuu, może być dobry. O, ładnie bije. No. Uuu. O, jest fajny okoń. Opa. Uuu. Czyli jednak aż takich dużych przynęt nie chcą. Wolą mniejsze. Opa. No, też taki na pewno trzydzieści dwa trzy centymetry. No dobra, potrzebuję jeszcze jednego większego okonia i można ruszać za szczupakami. Opcji. Ua. O, to będzie szczupak. To jest szczupak, jak nic. To jest szczupak. A mamy cienki fluorokarbonowy przypon. Ech, także to może się źle skończyć. Uff, no, zobaczymy. Ja to mam szczęście tych szczupaków. Jan tu jest od rana i nie trafił nawet jednego. A ja na okoniówę mam szczupaka. Ech, no tak. Nie przetnij fluorokarbonu, proszę, proszę, proszę. Ua. Jest spory, nie ma zamiaru się poddać. Okej, nie jest, jest zapięty tylko wrożek. Okej. Okay. No to mamy szczupaka. Kto by pomyślał, co? Dobrze, że się tylko tak zapiął, także udało się go wyciągnąć. Nie przeciął fluorokarbonu. Nie miał jak. No. No i cyk. Na konióweczkę siedemdziesiąt pięć centymetrów szczupak. O, całkiem fajna, tłusta rybka. Gdzieś tutaj żywił się tymi okoniami. No i siadł. Uff.
No piękna rybka, piękna rybka i fajna walka. Na okonióweczkę takie ryby to robią robotę. Piękny, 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 piękny szczupak. No to mamy też szczupaka. Kurde Olek, kurde Olek. Jeszcze nie zdążyłem szczupaków łowić, a przynajmniej próbować na szczupaki rzucać, a już złowiłem jednego. Nieźle. Jeszcze za głośno, bo jak widzicie nie jestem sam na wodzie, więc trzeba kulturkę zachować. Uff. No dobra, niech te szczupaki jeszcze chwilę poczekają. A mi tu proszę okonie jakieś fajne. Mięsiarz, mięsiarz. Chyba raz w roku to ja mogę, co? Jest kolejny. O, ten już może być lepszy. Ten już może być lepszy. A też jakiś bez szaleństw. O, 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 ale bije. Ale znośny. Na pewno taki dwadzieścia plus. No jedna rybka, jedna większa rybka i możemy lecieć na szczupaki. Znaczy chyba zostanę chwilę tutaj, najpierw porzucam za szczupakiem, skoro jeden się trafi, to może być więcej. Jednak myślę, że w większą gumę prędzej przywali. Kiedyś to spadnie do tego dna. O, w końcu. O, o i ten będzie chyba spoko. O, myślę, że ten będzie spoko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Opa. O, będzie ok. Będzie ok. Opa. Będzie jak najbardziej ok. I teraz sami widzicie już, dlaczego nie wolno łowić okoni z zamiarem wypuszczenia z tak głębokiej wody jak no siedemnaście metrów w tym przypadku. Zobaczcie, to jest jego pęcherz pławny. No ta ryba nie jest w stanie tego przeżyć. Także, tak jak mówiłem wcześniej, no te rybki wrócą ze mną do domu.
Mając wystarczającą ilość okoni, żeby było co ugryźć, postanowiłem przerzucić się typowo na zębacze. Uff, dobra, pora na łyk rozgrzewającej kawki. O, no i dobra, kawką rozgrzany można, opa, próbować coś za tymi szczupakami. Chwilę tutaj porzucam, gdzie są te okonie, no bo jak widzieliście, trafił się też pomiędzy szczupak, także może trafi się jeszcze jakiś, akurat skusi się na większą gumę. Jan już sobie na dzisiaj odpuścił, mówi, że złowił wystarczająco, również będzie miał na kolację, także zawija. Generalnie poprosił mnie, żeby mógł nagrać jeszcze dla Was e, pożegnanie, także tutaj żegna się z Wami Jan.
Simon. Dobre szczupaki. Cześć.
<laughs> No a my walczymy, szukamy metrówki. Szukamy metrówki, bo na tym mi najbardziej zależy. Wiem, że są tutaj metrowe ryby, no ale w ostatnim czasie no nie mam szczęścia. W maju udało się przebić barierę stu centymetrów, no a ta jesień jakaś taka niekoniecznie. Dużo siedemdziesiątek, jakieś osiemdziesiątki, ale żadnej dziewięćdziesiątki, żadnej metrówki, no halo. Trzeba to jak najbardziej nadrobić. I z taką też myślą dzisiaj przyjechałem właśnie, żeby szukać tych metrowych ryb, ale jako że Jan mi podpowiedział, iż fajne okonie tutaj biorą, no to mówię, chwilę trzeba porzucać. A że były głęboko, no to pomyślałem, że tym razem wezmę je dla córy na kolację. Generalnie zostałem wywołany do tablicy, aby wspomnieć kilka słów o swojej echosondzie. Czy jestem zadowolony, czy niezadowolony, czy bym znowu ją kupił. No generalnie wszystkie moje spostrzeżenia z moich ostatnich dwóch albo trzech lat już korzystania z niej. Szczerze to ciężko mi powiedzieć, nawet nie pamiętam, mam słabą pamięć do generalnie dat. O tym na pewno Wam wspomnę, ale bliżej końca odcinka, bo zaraz ruszam na wodę. Troszkę chcę potrollingować, chcę obłowić kilka moich miejscówek szczupakowych, a po drodze postaram się nagrać jakieś obrazy, gdzieś jakieś ryby, żebym miał na czym Wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Ale będzie, będzie. Wszystko będzie. Tylko kilka rzutów tutaj i ruszamy dalej. Także skoro sobie tak trollinguję przez zupełny środek jeziora, no powiem szczerze, że raczej wątpię, aby coś tutaj uderzyło. W szczególności, że na echo naprawdę nie widać jakichkolwiek tutaj ryb. No ale nigdy nie wiadomo, nieraz jest tak, że na echo nie widać ryb, a potrafi jakiś szczupak znikąd się pojawić.
Um, co do echo, generalnie to jest Lowrance Hook Revel pięć zero z przetwornikiem osiemdziesiąt trzy na dwieście H D I. Generalnie kupując ją, no nie powiem, bo byłem w temacie zupełnie zielony, a jako że jestem trochę takim samoukiem, no to tam nie dopytywałem się nikogo co i jak, gdzie, po prostu poczytałem troszkę w internecie i tak dalej i jak mi budżet pozwalał, taką echosondę kupiłem. Czego mi w niej na pewno brakuje, to boczny sonar, aczkolwiek z tego, co z czasem się dowiedziałem, to i tak przy ekranie pięć cali, bo ta echosonda bodajże ma ekran pięć cali, ten boczny sonar byłby względnie e, bezużyteczny. No nie byłoby na nim widać na pewno tyle, co bym chciał. Generalnie jakieś tam bardziej zagęszczone rybki byłoby widać, ale pojedynczych szczupaków, jakbym szukał na przykład, myślę, że raczej byłoby ciężko. Co na plus tej echosondy, to na pewno to, że ma dostęp do darmowych e, map w internecie, więc można sobie, jest takie coś jak Social Map od Genesisa, można sobie normalnie ze stronki poszukać swojej wody. Jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek tam zrobi jakąkolwiek mapę i udostępnił to publicznie, no to na pewno tam się znajduje. W moim przypadku na większości moich jezior przynajmniej część wody już była zmapowana, więc na pewno na plus, że takie budżetowe, darmowe mapy są dostępne. Dodatkowo echosonda sama w sobie potrafi tworzyć mapy, więc um, jeżeli macie jakąś wodę, której mapy nie macie, no to z tą echosondą jesteście w stanie to zrobić. No co jeszcze? Generalnie, jeżeli chodzi o takie jesienne łowienie, no to jest naprawdę przydatna. Jak sami widzieliście, jestem w stanie zobaczyć te ryby nawet głęboko przy samym dnie, praktycznie nawet jak są prawie poprzyklejane. Wiadomo, no wodorosty i tak dalej, to to spokojnie pokazuje i jest bardzo łatwo odróżnić, um, czy to jest wodorost, czy ryby, tak jak na przykład w tym przypadku. Zobaczcie teraz. Opa, to już Wam nagram GoPro. Tu jakaś jedna pojedyncza rybka była na osiemnastu metrach. Można sobie powiększyć. No, sygnał bardzo słaby, więc możliwe, że była gdzieś dalej od naszej łódki. Może to być jakiś pojedynczy szczupak po prostu sobie stojący gdzieś głęboko w toni i czekający na ofiarę, albo po prostu przepływający, płynący sobie gdzieś. O, zobaczcie, tu się kolejne rybki pojawiają. Tym razem troszkę wyżej. Opa, raz, dwa, trzy. Ja też od razu Wam powiem, że nie jestem jakimś specjalistą, jeżeli chodzi o e, łowienie z echosondą i czytanie tego wszystkiego, ale no przez te dwa trzy lata już się sporo nauczyłem. Także na pewno narzędzie całkiem fajnie przydatne, ale też to nie jest takie coś, że kupicie echosondę i od jutra będziecie łowić szczupaki i okonie i tak dalej. Jednak troszkę potrzeba nauki i to też nie jest żaden live, e, który daje Wam ogromną przewagę nad rybami. To Wam tylko pomaga namierzyć ewentualne miejscówki gdzie można połowić. Co tam jeszcze mogę powiedzieć? No na pewno fajne jest też to, że można na mapie sobie zaznaczyć punkty, gdzie na przykład złowiliście szczupaka, albo po prostu sprawdzić swoją drogę, jaką płynęliście. Jakieś takie podstawowe rzeczy, dzięki temu, że ma G P S a, no to można sobie tam sprawdzać. No i to w sumie chyba tyle, no. Mówię, jak dla mnie brakuje bocznego sonaru, ale przy tak małej przekątnej ekranu wydaje mi się, że ten boczny sonar byłby też troszkę taki na wyrost i raczej nie dawałby nam tylu informacji, co chcemy. Czy kupiłbym ją drugi raz? Jeżeli miałbym okrojony budżet i naprawdę, e, chciałbym tam kupić tą echosondę do, w jakichś takich rozsądnych pieniądzach, to myślę, że tak. Myślę, że w tych pieniądzach pewnie znalazłoby się coś lepszego, ale na pewno jest jak najbardziej ok. O, znowu nam pokazuje tutaj jakąś drobnicę. Tutaj widać bardzo, bardzo drobne rybki gdzieś tam pojedyncze, a tu już naprawdę dużo, dużo małych rybek. Bo to raczej są małe rybki. Widzieliście, jak było okonie, to one były takie, takie paseczki fajne, a to jednak widać, że jest zupełna drobnica, taka kuleczka. Ale przyznam Wam też i przyspoileruję, mam nadzieję, jeżeli budżet pozwoli, jeżeli się uda, to chciałbym na przyszły sezon jednak zainwestować już w coś troszkę bardziej profesjonalnego. Przede wszystkim coś, co będzie miało boczny sonar. Live'a nie. U mnie live, po pierwsze w ogóle na moich zbiornikach live'y są zabronione, a po drugie jakoś nie czuję tego vibe'u, wiecie, po prostu to nie moja bajka. Także tak to mniej więcej wygląda. Jak jeszcze coś ciekawego zobaczę, to Wam dogram. Zobaczcie, tutaj akurat no jesteśmy w miejscu, gdzie łowiłem te okonie, no ale widać ładnie przy dnie rybki, mimo że jest tutaj siedemnaście metrów. Pokazuję też temperaturę wody, dziesięć stopni, prędkość, z jaką się poruszamy. Widzicie, tu jest, to jest twarde dno i tutaj zobaczcie, to wszystko są ryby, żółte sygnały, to znaczy, że są bardzo, bardzo mocny sygnał, więc mogą być to większe troszkę rybki. No widzicie, jest tego mnóstwo. Przez to, że zwolniliśmy, to teraz się ten obraz tak rozciąga, no ale jak widać, wszystko naprawdę ładnie widać. O, zobaczcie, tutaj kolejny fajny przykład. Gdzie to? Tutaj mamy dno, a na piętnastu szesnastu metrach była jakaś kulka drobnicy. Widzicie, ładnie ją widać. Nic dookoła, wszędzie puściutko, a tutaj są zdecydowanie jakieś rybki. Jakaś pewnie, mówię, kulka drobnicy się przemieszcza po prostu. trzydzieści metrów głębokości. Wszystko ładnie widać. Widać ładne, żółte, twarde dno i te rybki. A jak macie jakieś pytania, no to śmiało, sekcja komentarzy jest wasza.
Generalnie w ciągu następnych dwóch godzin opłynąłem całkiem sporą część jeziora, obrzucałem kilka moich miejscówek, lecz niestety nie udało się skusić już żadnej ryby do brania. Wróciłem więc w punkt wyjścia, licząc, że przed zachodem słońca jeszcze coś uda się ustrzelić. Zobaczcie, znowu pod nami widać okonie. I wziąłem okoniówkę, jeden rzut. Jeden rzut chcę zrobić, może jeszcze na koniec jednego okonia chycnę. A jak nie, no to porzucam sobie chwilę tutaj jeszcze na szczupakówę, ale generalnie muszę powoli już się zbierać w stronę domu, z tego względu, że po pierwsze, no muszę obrobić te kilka okoni, które złowiłem, a po drugie obiecałem, że wrócę na siedemnastą trzydzieści do domu, bo trzeba obejrzeć awanturę o kasy. Oczywiście pewnie możecie się domyślić, która kategoria należy do moich ulubionych. Oczywiście wędkarstwo. Zawsze niecierpliwie czekam na tą kategorię. No i sprawdzam swoją wiedzę. No póki co chyba było tylko jedno pytanie, ale nie pamiętam, było coś o łososiach. I chyba na nie nie znam odpowiedzi, a tak to to raczej, raczej te pytania nie należą do trudnych. A postanowiłem, że porzucam sobie tutaj chwilę za szczupakiem. No mówię, obtrollingowałem tyle wody i nawet dotknięcia, także wydaje mi się, że te szczupaki niekoniecznie są dzisiaj aktywne. No, nie można mieć niestety wszystkiego. Choć i tak udało nam się jednego szczupaka ustrzelić, przynajmniej na okoniówę, więc mimo że siedemdziesiąt pięć centymetrów, no to odjazdy robił fajne, no bo jednak na okoniówce, no to na okoniówce. Opa. Ale wędeczka do dwunastu gramów, a wciągnęła go na spokojnie do podbieraka. A w ogóle miał być tylko jeden rzut. No dobra, no to będzie jeszcze jeden. Widzicie? Zagadałem się. Zagadałem się. No szkoda, że tą późną jesienią i tak naprawdę zimą te okonie uciekają tak głęboko, no bo chętnie bym je połowił. To jest fajny czas, kiedy one się grupują. No ale jeżeli mam je wszystkie bić w głowę i zabierać, no to no, to nie moja bajka. Ale spokojnie, mam w zanadrzu jeszcze na pewno sandacze, za nimi też muszę w końcu ruszyć. Mam w głowie trocie, w końcu mieszkam nie aż tak daleko od Bałtyku, także wypadałoby w końcu, w końcu się do nich dobrać jak należy. Co tam jeszcze? No, coś na pewno jeszcze pokombinujemy. Może na kanale w końcu pojawią się ryby, także może jakaś zimowa metoda. No, pomysłów troszkę mam w głowie, także... Ach, no tak. Generalnie planuję jeszcze jeden wyjazd, ale to jeszcze nie jest pewne, ale jak się uda, to uwierzcie mi, że będzie... O, był okoń. To będzie naprawdę ciekawie. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zostaw suba, nie? No, dziękuję. Dziękuję. Więc jak widzicie, no jakieś plany na tą zimę są. Mam nadzieję, że jak najwięcej z nich uda się zrealizować. No i że będę w stanie dostarczać Wam materiały tak naprawdę cały rok. No ale czas pokaże. Jak to się mówi, jak to mówi klasyk, czas pokaże, czas pokaże. No i co? Udało się złowić kilka okoni, udało się złowić fajnego szczupaka. Także kolejny udany wypad. No nie ma co narzekać. Z tym troszkę ponurym widokiem żegnam Was. Dziękuję Wam za oglądanie. Na razie.
Cześć!